Przed tobą kolejne zwykłe zajęcia? Jesteś znudzony przepisywaniem z tablicy. Zastanawiasz się, co tu właściwie robisz. Już nie musisz. Rozpocznij swoją przygodę w G C E. Górnośląskie Centrum Edukacyjne imienia Marii Skłodowskiej-Curie to jeden z największych na Śląsku zespołów szkół młodzieżowych i szkół dla dorosłych. Naszym atutem jest różnorodność zawodów, spośród których mogą wybierać absolwenci szkół ponadpodstawowych, myśląc o swojej karierze. G C E wraz z miastem Gliwice realizuje projekt dofinansowany ze środków funduszy europejskich pod tytułem Nowy Uczeń. Nowoczesna pracownia, nowatorski pracownik. Celem projektu jest podniesienie kompetencji w zawodach takich jak technik mechatronik, technik mechanik, technik analityk, technik ochrony środowiska oraz technik usług fryzjerskich. W skład Górnośląskiego Centrum Edukacyjnego wchodzi również Szkoła Branżowa numer jeden, w której oferujemy kształcenie ogólne i teoretyczne zawodowe w kierunkach mechatronik, elektromechanik, mechanik, monter maszyn i urządzeń, fryzjer oraz w klasach wielozawodowych. G C E to także bogata oferta kursów i szkoleń z zakresu przygotowania zawodowego potwierdzonych certyfikatami kwalifikacyjnymi. Stosujemy system zarządzania jakością w zakresie działalności edukacyjnej i egzaminacyjnej w formach szkolnych i pozaszkolnych. Przy współpracy z biznesem G C E jako jedna z nielicznych szkół tworzy klasy patronackie. Dzięki takim klasom firmy nie narzekają na kompetencje młodych pracowników, a absolwenci na brak pracy. G C E posiada aż dwadzieścia trzy specjalistyczne pracownie do praktycznej nauki zawodu. Ponadto szkoła posiada aulę szkolną ze sceną, audytorium oraz własną halę sportową o powierzchni tysiąca metrów kwadratowych. Warto podkreślić, że technikum numer dwa w Górnośląskim Centrum Edukacyjnym dostało tytuł Srebrnej Szkoły w dwudziestym pierwszym rankingu Perspektywy dwa tysiące dziewiętnaście. Ranking ten wskazuje szkoły, w których warto się uczyć. Nie daj się nudzie. G C E to gwarancja ciekawej edukacji z kierunkiem na przyszłość.